Panie pośle, powstanie film pełnometrażowy o Smoleńsku. Dlaczego i jak pan to ocenia?
Znaczy się bardzo cieszę z tej inicjatywy. Pan Antoni Krauze już wcześniej rozmawiał ze mną o tym, że ma taki pomysł. Mówił o swoich rozterkach, mówił o tym, że te wydarzenia, te wydarzenia, które nadal są spowite pewnego rodzaju mgłą, bo my o pewnych rzeczach myślimy, pewnych rzeczy się domyślamy, ale tak naprawdę na żadne z tych pytań nie mamy takiej jasnej odpowiedzi. Wiemy o tym, że Polskę dotknęła wielka tragedia, że w tej tragedii zginęli wybitni Polacy, że zginął świętej pamięci prezydent profesor Lech Kaczyński, ale zginęła cała elita narodu, zginęło dziewięćdziesięciu sześciu wspaniałych Polaków, ludzi, z którymi ja osobiście miałem zaszczyt pracować, współpracować, z nimi realizować różne zadania w różnych etapach swojego życia. A tak naprawdę nie wiemy, nie wiemy, co dokładnie się tam wydarzyło. Możemy się domyślać. Ten film, ten film fabularny, który ma o tym mówić, ma nam tą historię opowiadać, być może ma na część z tych pytań odpowiedzieć. Jest bardzo potrzebny, bo właśnie filmem, właśnie obrazem, właśnie tym, co ma tworzyć Antoni Krauze i ci, którzy z nim współpracują, mam nadzieję, że dotrzemy do wielu Polaków, do wielu Polaków, którzy na dzisiaj nie wiedzą, co się wydarzyło i nie chcą wiedzieć, co się wydarzyło, gdyż ta rzeczywistość, ta rzeczywistość, z którą mamy do czynienia, te media, ta manipulacja, ten fałsz, to wszystko doprowadza do takiego zamknięcia w sobie, do takiego wypierania chęci prawdy. Wydaje mi się, i mogę to powiedzieć po swoich zagranicznych podróżach, że jest taka wielka potrzeba, potrzeba wyjaśnienia tej tragedii z wielu z wielu powodów. Po pierwsze dlatego, że to się należy tym, którzy zginęli. Po drugie, że to się należy nam, Polakom. Po trzecie wreszcie, że na co zwracali mi często nasi rodacy mieszkający poza granicami kraju uwagę, że my musimy być państwem, które jest szanowane, które ma swoją pozycję na mapie Europy i na mapie świata. A żeby mieć tą pozycję, musimy chcieć wyjaśnić tą tragedię. Tragedię, w której giną najważniejsi polscy obywatele, ginie elita polskiego narodu. Cieszę się, że pan Antoni Krauze dzisiaj zainaugurował następny etap tworzenia tego filmu. Trzymam za ten film i za reżysera kciuki i mam nadzieję, że już niedługo będziemy mogli oglądać bardzo dobry film, który mówi o bardzo ważnych dla Polski wydarzeniach. Za to trzymam kciuki i życzę powodzenia.
Ale można powiedzieć, że tych filmów, jeśli chodzi o katastrofę smoleńską, powstało już kilka, nawet pan występował przecież w jednym z nich.
Tak, ja miałem, byłem osobą, która mówiła o tym, czego byłem świadkiem w filmie dokumentalnym zrealizowanym przez Marię Dłużewską i Annę Lichocką, właściwie w pierwszym polskim filmie dokumentalnym o Smoleńsku, filmie, który nosi przecież jakże aktualny tytuł, tytuł Mgła. W filmie, którym opowiadaliśmy z moimi kolegami, z tymi, którzy pracowali w Kancelarii Świętej Pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, o tym, czego byliśmy świadkami, czego byliśmy świadkami przed dziesiątego kwietnia, czego byliśmy świadkami dziesiątego kwietnia i czego byliśmy świadkami w tych pierwszych dniach po e, tragedii. Tak, to prawda, takich filmów powstało już kilka, z tym, że to wszystko są filmy dokumentalne. Dzisiaj rozmawiamy i dzisiaj słyszymy o tym, że Antoni Krauze ma zamiar zrealizować film fabularny. To już jest trochę inny rodzaj kina, to jest inny rodzaj filmu. To tak naprawdę jest, z tego co wiem, pierwszy pomysł, pomysł, który ma być realizowany realizacji filmu fabularnego.
Okej, dziękujemy bardzo.